Ha, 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 zaraz cię capnę. No weźże. Kurcze blade. Co jest?
What's up, bitches?
Cześć, mordeczki.
Cześć!
<laughs> Miało być wspólnie.
No powiedziałem cześć.
No, dobrze. Witajcie, kochani. Chciałam wam pokazać właśnie mój Gap Cave. W końcu się udało, że Bartek do nas przyjechał. No do mnie i do naszego montażysty.
Przez cudowne polskie drogi.
Zajebiste drogi. I jest to w sumie pierwszy raz, kiedy podchodzimy do takiej formy podcastowej, więc dajcie nam znać, czy siadło. Nie, Bartek?
Tak. Czy siadło, czy padło?
A widzę, co on tu... A, Spider-Man! Widzę, co on tu zrobił! Bum, bum, bum. Więc serdecznie zapraszamy do oglądania.
Dokładnie.
Dzisiaj byliśmy w kinie na...
Inside Out 2.
I powiem wam, że w głowie się nie mieści.
Co oni wymyślili?
Tak. Więc dzisiaj sobie na ten temat pogadamy, więc zapraszam serdecznie do oglądania.
I subowania.
Dokładnie tak. Więc Bartek, co Cię najbardziej zaskoczyło w drugiej części?
W sumie to, że w końcu, co było w sumie spodziewane trochę, pojawił się ten przycisk dojrzewania.
Tak, bo przypominając, przecież w pierwszej części mieliśmy do czynienia z tym, że bohaterka jest no mała, tam jest dzieckiem, no nadal jest dzieckiem, no ale właśnie ten core w pierwszej części skupia się na tym, że ona ma te bazowe emocje, nie?
No jest dzieckiem. Dalej była dzieckiem, no ale no...
Że gniew, obrzydzenie, strach, radość i o właśnie, smutek, stąd ta niebieska barwa.
Tak. Radość i smutek.
No i widzimy tam takie, jak to nazwać, nie przeboje, że coś się w tobie w środku dzieje. Konflikt?
Konflikt emocji?
Konflikt emocji, tak, dosłownie konflikt emocji, bo dzieje się tak, bo nasza główna bohaterka, w której w głowę wchodzimy w głowę i się mieścimy, tak.
Dosłownie. I się mieścimy.
Przeżywa dosłownie kryzys emocjonalny, ponieważ musi się przeprowadzić z Minnesoty do San Francisco.
Tak. Do San Francisco.
Tak. I dzieje się tak dlatego, że jej tata dostał po prostu nową pracę.
Nową pracę.
I jaki to jest w ogóle szok rozwalające, bo zostawiasz cały swój poprzedni świat i idziesz do zupełnie nowego miejsca.
Szok dla dziecka.
Ja tak miałam.
Tak, bo to nie jest tak, wiesz, że oni się przeprowadzili jak z Gdańska do Sopotu, nie? No nie, to jednak kawałek kraju przejechali.
No tak. Ja miałam zupełnie podobne wrażenia, jak wyjeżdżałam z Radomia i przyjechałam do Krakowa. Też zupełnie inny świat.
O Jezu, tutaj jest prąd!
Oj, ha, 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 bardzo śmieszne. Ale myślę, że w San Francisco i w Minnesocie też mieli prąd. Więc jak mamy właśnie pierwszą część, gdzie mamy tę dziewczynkę, która poznaje swoje nowe emocje, jest cały czas, ma ten konflikt wewnętrzny, mierzy się z tymi emocjami i fajnie to wyszło w pierwszej części, bo najbardziej urzekło mnie chyba to, że autentycznie ona zachowuje się jak dziecko. Że nie mamy tego, znaczy zawsze mam to oczekiwanie, że bohater będzie zachowywał się rozsądnie, ale ona jest dzieckiem.
Zachowuje się jak dziecko. A co lepsze, te jej emocje też zachowują się jak dzieci.
Tak! Tak! Dokładnie! Więc to jest świetnie przedstawione w pierwszej części, jak mamy te bazowe emocje, jak z czasem adaptują się nowe, jak radość pozwala w końcu smutkowi zaistnieć w życiu, bo on jest potrzebny.
I coś zrobić, ona. No.
Tak.
Ale też zauważ, że te postacie emocjonalne, te personifikacje
O, to jest dobre słowo.
dorastają wraz z tymi postaciami, że tam u kobiety, och, ta córeczka nasza, ten rząd Karen, zwłaszcza przez te włosy, a u faceta, u jego ojca, no to faceci, dobra, mecz, mecz.
Mecz. <laughs> Nie no, to jest bardzo piękne wyhiperbolizowanie tego wszystkiego.
Tak.
I jak mamy właśnie ten rozwój emocji, rozwój postaci, bo zarówno mamy też tych rodziców, mamy główną bohaterkę, to w drugiej części...
Dochodzą kolejne emocje właśnie związane z tym cudownym okresem, który wielu z nas już przeszło, dojrzewania.
Jezu, ja współczuję moim rodzicom, powiem ci.
Przynajmniej fizycznego, bo psychiczne to...
To jest też dobry temat na trzecią część, jeżeli miałaby powstać, jak sobie będzie radzić z okresem dojrzewania na takie mocniejsze, dojrzalsze tematy.
Tak, już widzę, że tam do tych emocji dołącza jeszcze Snoop Dogg na przykład, żeby wiadomo co wyprezentować.
<laughs> No na przykład.
I ten demon z Big Moutha.
O Jezu, tak. Ja pamiętam tę kreskówkę, ona mi troszeczkę ohydna była, ale jak to było?
Ona była ohydna.
Obrzydzi mnie, ale oglądam dalej? To jest The Boys, tak, dokładnie, syndrom The Boys.
The Boys? Wszystko?
Ale wróćmy na chwilę do Inside Out 2.
Do Inside Out, tak.
Mnie najbardziej chyba rozwaliło to, że te postaci, personifikacje emocji były tak samo zdziwione, bo było praktycznie taki remont, takie przemeblowanie całego świata ich.
One się nie spodziewały tego, znaczy wiedziały, że to kiedyś się zapali ta lampka, ale Okej, zapaliła się lampka, co to może być?
Tak!
No nie wiem, czy to reaktor?
Co to być?
Może nie.
<laughs> Nie wciskaj czerwonego guzika. I najlepsze jest to, że wzięła ten guzik i jitnęła go do tej takiej maszyny.
Tak, to nie przycisk, tylko lampkę.
To była lampka, a okej, ale alarm był konkretny, nawet by chyba zmarłego obudził.
Tak, no bo taki porządny, wiesz, to jest poważna rzecz, taki alarm dojrzewania.
No.
A ona stwierdziła, że dobra, nie było tematu.
Tak.
Po prostu jak w Czarnobylu, tam
No. Bo mamy tę naszą bohaterkę, która właśnie się...
Riley,
Riley, która się zadomowiła tam, gdzie się znajduje. Zawarła wiele przyjaźni, przy czym kształtowało to jej charakter i świadomość oraz tożsamość. I wokół...
całe jej jestestwo, tak naprawdę, osobę.
Tak. Tak. I w ogóle właśnie tożsamość jest kluczem w drugiej części. Jak tak naprawdę, no wiadomo, że wniosek będzie taki sam, jak ogląda się drugą część, to wiadomo, jaki będzie wniosek, przynajmniej tak, bo tak.
Bądź sobą.
Wszystkie emocje są ok i trzeba pozwolić, jeżeli mamy się rozwijać, to trzeba pozwolić każdej emocji, każdemu wspomnieniu zaingerować, tak?
Wybrzmieć.
I co jest fajne, że mamy tę Riley, która spełnia się, ma przyjaciółki i w sumie dobrze jej idzie i ta tożsamość, wiesz, że jestem dobrym człowiekiem, rośnie i ta radość, ta emocja radości jest taka dumna.
I nagle jeb.
Jep.
Wszystko idzie dobrze i nagle jeb.
Jep.
Czytamy, to jest jak w życiu. Czytasz, idzie mi tak dobrze. Kiedy coś się zepsuje?
No, się skiepszczy. I jak wbija bo właśnie, jak mamy tę drugą część, to wbijają nam nowe emocje.
Emocje związane z dojrzewaniem, czyli
Tak. Spina.
spina.
Ja jestem personifikacją spiny. Gdybyście wy wiedzieli, ile mi zajmuje w ogóle takiego kminienia przed i skryptem, i przed całym nagraniem, to byście oszaleli. Ale...
Help me.
Ha, ha. Chociaż ty jesteś stałym dobrym gniewem. <laughs>
Tak, ja jestem gniewem, chociaż tego po mnie nie widać, to ja buzuję, jak się wkurwię, to meble latają.
Normalnie tryb Ikea. No meble latają. No.
Dostawy, tak?
Dostawy, <laughs> tak. Ale wracając, dochodzi nam spina, dochodzi nam wstyd, ojej, świetnie zrobili ten wstyd, dochodzi nam zazdrość i pani wyjebka. W sensie jak pani Olewka?
Olewka, olewka!
Lewka. Olewka, tak, dla mnie to jest, pani wyjebka to jest dla mnie, myślę, byłoby to ciekawsze tłumaczenie.
Jeb. W sumie to jest chyba najważniejsza emocja, żeby tak naprawdę opanować pozostałe.
I są mniej... Tak, o, to jest taki wentyl bezpieczeństwa, że kiedy już tak się stresujesz, to już no dobra. W dupie to mam.
Już. Chusteczka.
Tak, chusteczka już, niech się dzieje, co ma się dziać.
I telefonik.
I telefonik, no bo czasami tak jest, że nie ma się na pewne rzeczy wpływu. No i kiedy...
To jest jak z tym psem w tym memie, że wszystko się pali.
Tak, this is fine.
This is fine, tak.
Tak, dokładnie tak. Teraz powinniśmy mieć tutaj animowanego pieska. Krzysiek, dodasz pieska?
Ten, co montuje.
<laughs> Ten, co montuje, doda nam pieska. Tylko nie palącego się, tylko no, wiecie o co.
This is fine.
To co myślisz o Inside Out w głowie się nie mieści 2?
Ojejku, powiem ci, że ja się bardzo dobrze bawiłam. Byłam w kinie, byłeś ze mną w kinie, byliśmy razem, byłyśmy całą trójką i były dzieci.
Tak, byliśmy całą trójką, ekipą.
I ja myślałam, że te dzieci będą piszczeć, będą krzyczeć, a piszczałam i krzyczałam <laughs> tylko ja. I tak, wiem, że nie znosisz, jak ktoś gada podczas filmu, no ale ja, wiesz, emocje.
Tak. Znaczy powiem ci, patrzyłem, że nawet ci ludzie oglądali na ciebie, <laughs> co tam się dzieje.
No, człowiek przypał, ale tak mnie to rozbawiło, te gagi po prostu się dały. I muszę przyznać, że nie były takie fajne oczka do widza, które nawiązywały do takiego dojrzalszego humoru, jak to rzeczywiście Pixar robi, bo też zawarli w tym zajebiste easter eggi, o których wspomnimy bardziej w części spoilerowej.
Tak. Właśnie.
Ja, i będąc po 30, świetnie się bawiłam.
Ja przed 30 krótko też.
<laughs> Też się świetnie bawiłeś przed 30. I no myślę, że
Kurwa, Gabi, jacy my starzy jesteśmy.
wiesz co, ja się czuję młodą duchem. <laughs> Chociaż już kolana strasznie skrzeczą. Skrzypią? Skrzypią. Jak mój fotel. No, montażysta kazał mi się nie ruszać.
Montażysta czy fotel?
<laughs> Fotel skrzypi.
Dobrze.
Bartek, swoją drogą, jak tobie siadł film?
Przede wszystkim nie jestem fanem bajek, nawet od Pixara, zwłaszcza o emocjach. Zwłaszcza o emocjach.
Opy...
Nie, wszystko dla mnie tematyka emocji jest obca całkowicie, więc szedłem tam z duszą na ramieniu.
Gugu, co to?
To mniej więcej w ten sposób, poza gniewem.
Emocje. No.
Ale bawiłem się przednio. To, co powiedziałaś, te gagi dla dorosłych typu to co teraz córka wyjeżdża?
Mm.
To posprzątasz w garażu.
<laughs> No.
To jest piękny żart, taki właśnie, który zrozumieją osoby starsze, że to właśnie rodzice, najczęściej rodzice.
Cudowne. Tak. Tak.
Ale też niektóre sceny, o których będziemy mówić za chwilę, posiadające postacie z nieco inną kreską, będące nie tyle ludźmi, powiedzmy, co przedmiotami.
Auć. <laughs> NPC.
No, chodzi mi o tą nerkę prawilności, co tam żyła. Widzowie się zorientują.
Czekaj, czekaj. A, dobra, okej.
Ja tak patrzyłem, okulary zdejmuję, przecieram. Nie no dalej, coś czekaj, przecieram? Nie, ta kreska się nie zmienia, to czy ja? No dobra, byliśmy wczoraj w pubie, no ale chyba dobrze widzę.
Ale chyba to aż tak nie... Nie, to jest post-efekt, no nie? Że dwa razy weszło.
Ale po prostu patrzę na resztę tych postaci, na to, co tam się na tym ekranie dzieje i po prostu czuję się, jakbym oglądał tą Doris, Dorę, co poznaje świat.
O Jezu, tak, Dorę.
I to jeszcze po hiszpańsku.
Tak. <laughs>
Jakby to powiedział Deadpool? Donde esta cocaína?
No, raczej tak. Ojejku, Deadpool niedługo właśnie będzie w kinach Deadpool i Wolverine, to trzeba się będzie wybrać.
Tak. To trzeba obowiązkowo trzeba będzie pójść.
Obowiązkowo się będzie wybrać. I w ogóle, moi kochani, jako że to są nasze takie prywatne, osobiste emocje, to teraz, żeby bardziej rozwinąć temat, chcielibyśmy przejść do części spoilerowej.
Spoilerowej.
Więc jeżeli tutaj jest dobry moment, żeby zastopować i wrócić z...
Pójść obejrzeć i wrócić, o.
O, to. Więc jeżeli jeszcze nie obejrzałeś, nie oglądaj dalej, a jeżeli obejrzałeś, to zapraszamy na naszą wspólną jazdę. Mnie to totalnie rozwaliło, jak po jednym dniu, kiedy ci nagle wleci ten switch, ten alarm, bam, dojrzewanie i totalnie nie wiesz, co się z tobą dzieje. A tutaj chce ci się płakać, chce ci się, nie wiem, krzyczeć, chcesz coś rozwalić. I ta cała gama emocji pokazana praktycznie, nie wiem, w jednej scenie.
Tak, no połączyli po prostu to, co tam się dzieje w głowie. Wszystkie emocje kumulujące się, tworzące całe to jestestwo Riley, ścierają się z tym, że nagle wpada kula, wyburzają wszystko, ej, robimy remont, konsola będzie większa, bo dochodzi tam wam 5 osób.
No. No. Tak. Tak.
Musicie, no nie musicie ich szkolić, ale no 3 osoby, 3 osoby, no to 5, 3 osoby.
Czekaj. Obrzydzenie, 3 osoby, no. <laughs> 5, 3 osoby.
A nie, bo jeszcze pojawiła się ta nostalgia, no to 4 osoby można powiedzieć.
No, jak to było? Hey man, the risk I took was calculated, but man, <laughs> I am not that map.
Tak. No i oni tam po prostu wbijają, są te nowe emocje i te emocje zaczynają przejmować kontrolę.
No. Tak. Bo, drodzy widzowie, jak mamy drugą część, to startujemy właśnie z pułapu, że Riley właśnie kształtuje swoją tożsamość. Jest w szkole, zawiera nowe przyjaźnie i ma dwie fajne nowe przyjaciółki, z którymi gra w hokeja.
Co jest jej olbrzymią pasją i marzeniami na przyszłość. No przynajmniej do liceum, no.
Chociaż ja się bałam tego sportu, bałam się, że nie wiem, zawsze trafi mnie krążek w zęby.
To się zdarza.
No. Kiedyś, wiesz, jaki był najgorszy mój horror, jak byłam mała?
Po to mają te maski.
Nie wiem, skąd mi się to, że tak powiem, uwidziało.
Czekaj, ale nie, ja gdzieś czytałem, że pomiędzy wynalezieniem kasku hokejowego a ochraniacza na jądra w hokeju było kilkanaście, tam kilkadziesiąt lat różnicy. I zgadnij, co było pierwsze.
<laughs> Na jajka.
Dokładnie tak.
<laughs> Jakoś mnie to nie dziwi.
I dopiero potem się ludzie szczaili, faceci, że tu też jest coś ważnego, ty.
Co dwie głowy, to nie jedna.
To nie jedna.
<laughs> Ale wracając, i mamy tego hokeja, mamy te trzy przyjaciółki i wszystko się dobrze układa. I nagle zauważa je trenerka, pani trener i oferuje im wyjazd na obóz, tak, miejsce.
Miejsce. Tak. No, obóz, no, trzydniowy obóz, no.
No, miejsce na training camp.
Hokejowy.
<laughs> Hokejowy, tak. I
To ciekawe, nie jest zima w ogóle w tam okolicy, ale <laughs> lodowisko zajebiste mają, no.
tak, no, lodowisko. No i nasza bohaterka jest cała podjarana, bo tam
Bo z tymi przyjaciółkami jedzie, będzie w jednej ekipie, będzie fajnie.
oj, damy radę, nie? Dokładnie. Więc w ogóle, co jest też ciekawe, dowiaduje się tego po tym meczu hokejowym, no i radość, wszystkie inne emocje są super takie wow, udało się nam.
I nagle to je koleżanki, bo wiesz co, bo my jednak będziemy szły do innej szkoły, no, my się dostałyśmy, a ty nie.
Takie sorry. No i nasza główna bohaterka próbuje jakoś to załagodzić.
Załagodzić, przeżyć.
I wtedy zaczynają nią targać emocje. No, bo jeżeli ma się do wyboru, no okej, mamy stare przyjaźnie i mamy właśnie tę naszą mocną tożsamość. Pamiętasz ten, że niebieska?
Tak, że jestem dobra.
Jestem dobra, tak. Nie ma żadnego zanieczyszczenia, Boże. Nie ma żadnych innych emocji negatywnych, które na nią wpływają, ponieważ radość selektywnie tam te wszystkie tak, wyparcie.
To wszystko, co złe, odrzucała tam za siebie.
I właśnie to też jest ważne, widzowie, więc o tym zapamiętajcie, że ten motyw wyparcia jest bardzo ważny. No i jak ona jedzie na ten obóz hokejowy, to ma do wyboru. Ma do wyboru, nie wiem, czy iść starymi przyjaźniami?
Spędzić te ostatnie chwile, powiedzmy, no wiadomo, że to mogłoby być więcej, ale ten ostatni wspólny mecz z przyjaciółkami, czy dostać się do jakiejś grupy super duper, która aż taka fajna jest, że musi sobie kosmyk pofarbować na czerwono.
Tak. Tak. Super duper popularnej. No. Dokładnie. Która jest topką drużyny hokejowej, która jest po prostu taką team the cool girls. No i mamy naszą główną bohaterkę.
Drużyna A.
Drużyna A. <laughs> Nagle taki ziomeczek z tym irokezem wpada.
BA Barakusem opuszczony złotem.
I mamy naszą bohaterkę, która zaczyna odczuwać coś takiego jak presja i jak ambicja.
Presja.
Musi być lepsza. Musi zaimponować, musi być lubiona, musi, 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 musi.
Bo musi się dostać w łaski tych hokeistek, tych starszych dziewczyn.
I pani trener.
A przede wszystkim pani trener.
I widzimy, jak emocje w tej dziewczynce zaczynają ze sobą walczyć dosłownie, bo w jej głowie te personifikacje tych uczuć,
Tych uczuć, emocji zaczynają walczyć, a te nowe przejmują władzę.
no,
A tymi nowymi, przypomnijmy, były spinka, czyli nerwowość,
spinka, olewka, czyli ja, olewka, wyjebka i wstyd!
<laughs> olewka, czyli taka no, wyjebka i wstyd.
Zazdrość, jeszcze jest zazdrość.
Zazdrość już była.
Ta mała, niebieska zazdrość, tak, no.
A jeszcze zazdrość, cztery były, faktycznie, taka mała, że jej nie widziałem.
Tak, no widzisz, ona przecież, bo to jest autentycznie, mamy w scenie, mamy w filmie taką scenę, gdzie ta zazdrość próbuje wspiąć się na konsolkę, bo jej po prostu nie widać, bo jest za malutka.
Tak, za malutko.
Więc mamy w głowie ogromny konflikt, ponieważ stery przejmuje spina.
Ale ty w sumie teraz ciekawi jedno, czy rozmiar tych istot, tych personifikacji zależy od ich udziału.
To jest...
Załóżmy, zobacz, że wstyd był olbrzymi na przykład, nie?
Ojej, nie zauważyłam tego.
Ciekawe, czy...
Bardzo dobry wniosek w sumie, bardzo dobra uwaga.
Że zauważ, że tam gniew, no trochę niższy, bo Riley się rzadziej wkurzała. Radość, bo ona jest wieczną optymistką.
No.
Ta odradza, no tam do tych brotułów to miała te swoje przeżycia. Ale to też jest wysokościowo w tej średniej, bym powiedział. Do tej pory Riley nie znała zazdrości, nie znała spinki.
Mhm. I zobacz, radość dominowała.
Tak, dominowała, więc była trochę jedną z tych wyższych, no oprócz strachu.
No.
Ale zazdrość i spinka były niskie. Zazdrość była najmniejsza, no bo może Riley jeszcze nikomu nic nigdy aż tak nie zazdrościła. A wstyd, ona przecież była bardzo wstydliwą dziewczyną tak naprawdę.
Możliwe. Widzimy to w pierwszych...
Więc on był po prostu, wiesz, bulkiem.
No. Tak. To ma znaczenie, ponieważ bohaterka autentycznie w filmie się bardzo dużo czerwieni.
Tak, zmienił. No, dojrzeje. Prawie.
Właśnie.
Zacznie przynajmniej.
Zacznie dojrzewać.
Tak.
Ojejku, i scena, pamiętasz tę scenę, jak oglądaliśmy, gdzie ona zaczyna krzyczeć, jak wstaje, zaczyna robić no, to, co robią nastolatkowie i nastolatki, kiedy no, nie wiedzą, co się z nimi dzieje, przychodzi ta jej mama i nagle w głowie te wszystkie karynki, te wszystkie takie już starsze emocje, o, zaczyna się, nie? Będzie już tak przez parę następnych <laughs> lat.
Tak, no to przez 10, chyba 10 lat.
No.
No to teraz zaczęło się na 10, ale takie były przecież, wiesz, pogodzone z tym faktem.
Tak, no, doświadczenie było takie oh, let's go, nie? Oh boy.
Ah shit, here we go again.
Go again, dokładnie. Więc moim zdaniem, bo generalnie akcja w całym filmie moim zdaniem bardzo jest fajnie utrzymana, jest cały czas dynamika i ja cały czas się śmiałam. Zresztą byłeś obok mnie w kinie i myślałam, że tak, <laughs> dokładnie, by Gabi padła.
Tak, myślałem, że cię trzepnę.
<laughs> Ale ja się bardzo dobrze bawiłam.
Muszę to popić, wiesz?
Co? Musisz to...
Muszę to popić.
Oczywiście, czekaj, czekaj. Więc no, ja się dobrze bawiłam i no.
A powiedz mi, czy wyłapałaś chociaż kilka easter eggów umieszczonych w filmie?
Tak.
Na przykład.
Tak. Jest scena, gdzie widzimy koszulkę hokejową głównej bohaterki Riley, gdzie jest numer 28, ponieważ ten film jest 28.
Right, tak. A czemu?
filmem Pixara.
Tak. Pojawiło się też oczywiście już słynne A113, czyli numer pokoju na Instytucie Sztuki w Kalifornii, tam The Animation, animacji, przepraszam chyba. The Animation Studio Institute of California, gdzie właśnie w tym studiu A113 no, sroga część Pixara tak naprawdę się kształciła, robiła swoje projekty pierwsze.
Wiadomo, o co chodzi, no. Bo to jest napisane w W takiej, jak to nazwać, safe, w takiej, bo on, jak porwali tamte emocje bazowe zostały pojmane, zostały zawiezione do takiego,
A zepchnięte na dno umysłu, no jakieś do więzienia w głowie, tak.
nie wiem, choć do jego więzienia. Tak, więzienia w głowie i skarbca i ta komnata w skarbcu miała nad sobą właśnie ten, tak.
Skarbca, no po prostu skarbca. Właśnie numer A113, tak. Poza wieloma innymi numerami. A skoro już o skarbcu jesteśmy, to możemy powiedzieć, o czym mówiłem wcześniej, o tej portmonetce, tej torbie magicznej.
Peterek.
Peterek, tak, bo ja wypaliłem właśnie to z umysłu, bo ja tak patrzę. Nie. O, co ja tu widzę? Nie.
What?
Po prostu to było dla mnie tak absurdalne, że ta postać się pojawiła, że wiesz, że wyjmuje z siebie różne rzeczy, to potem się na nie zemściło.
Jezu, gniew mnie wtedy strasznie ujął.
Tak, bo musicie wiedzieć, że w pewnym momencie potrzebowali sposobu, żeby wrócić do tego środka mózgu, do headquarters.
No. Centrali. I see what you did here, headquarters, no.
I w tego Peterka tak wyjmują rzeczy, wyjmują. Okej, to się może nadać, ale potrzebujemy dużo więcej.
Dużo więcej dynamitu.
No i co? I gniew podwija rękawy? Aż szkoda, że tak wiesz, rękawiczkami mógł jeszcze strzelić.
No, to było bardzo <laughs> wymowne. Więc podsumowując, jak oceniasz Inside Out 2? Bo nie chcemy, chcemy spoilerować koniec?
Powiedzmy, że jest coś na kształt happy endu, oczywiście z takim haczykiem na trzecią część.
Tak.
Wszystkich emocji.
Wszystkich emocji, to jeszcze wszystko jest potrzebne do tożsamości.
Mu potrzebny jest smutek i radość, gniew i spokój, zazdrość i ambicja, niepewność i wola i pewność.
Smutek, niepewność. Tak. Tak.
Niepewność i pewność.
Najlepsze jest to, że pamiętacie radość z pierwszej części, ona też tu gra znaczącą rolę, ona też się czegoś nauczyła, też dojrzała. Te wszystkie emocje dojrzewają z naszą Riley. I to jest ważne.
Tak. A też nie wiem, czy zauważyłaś jeszcze ostatni detal, szczegół, że pokój radości, ten w jej głowie, tam, ten, wiesz, tej kwatera główna, przypomina bardzo pokój samej Riley, tak naprawdę najbardziej z całej tej ekipy.
No bo to jest taka iskierka, ale ma też bardzo fajnych rodziców, bo to jest bardzo ważny aspekt w życiu każdego dziecka.
I zwłaszcza w dorastaniu, że rodzice muszą no wspierać, ogarniać przede wszystkim, tak, a nie łoić na przykład za najmniejsze błędy.
Zwłaszcza w dorastaniu. Wspierać. No. I właśnie bardzo fajnie są przedstawieni rodzice w tym filmie, są wspierający, rozumiejący i po prostu wychowują.
No to bo jak człowieka, tak.
Tak. Więc jeżeli chcecie pójść na film, który was zrelaksuje, który sprawi, że po prostu poczujecie się lepiej, będzie chciało się wam śmiać, widzicie te niektóre gagi, które no, są banalne, ale nadal działają.
Ale są i bawią.
Tak, jak w Kung Fu Pandzie tej ostatniej.
Była średnia, ale gagi miała fajne.
Była średnia, ale trzymała poziom względem, nie spadła dalej, niżej panda, ale gagi niektóre miała naprawdę fajne.
Po prostu był mega słaby. Była mega słaba antagonistka.
Znaczy antagonistka, ten villain i historia była taka.
Ale to mówiliśmy już w innym odcinku, będzie link.
To już mówiliśmy o tym. Tak. Więc jeżeli zastanawialiście się, czy iść z rodziną, czy po prostu dla samego śmianka i takiego miłego, no takiej przywrócenia sobie troszkę wiary w ludzi, czy w cokolwiek, warto.
To warto, ponieważ jakbyś oceniła animację, jakbyś oceniła samą fabułę, czy dobrze się oglądało tobie grafikę?
Tak, jak dla mnie Pixar to są mistrzowie w animacji.
To prawda.
Nie było nic, co mogłabym zarzucić pod kątem graficznym, naprawdę. Jeżeli chodzi o sens fabularny, również czuję to, że mam do czynienia z dzieckiem, które dorasta i nie zachowuje się jak dorosły, bo to też jest problem, jak mamy nastoletnie postaci, oni zachowują się jak dorośli.
Jak dorośli, tak.
A tutaj tego nie było, więc...
Co gorsze, zwłaszcza często chłopcy zachowują się jak dorośli, a wiemy, że my nie dojrzewamy tak szybko.
Tak.
Psychicznie.
Nie, no to też zależy. Więc ja oceniam bardzo dobrze ten film i przeszłabym się nawet na niego ponownie.
To jest dobry pomysł w sumie.
No, to co? Idziemy?
A jeszcze musimy nagrać coś.
O, faktycznie. Dobra, nasi widzowie,
Padpadowcy.
padłowcy w sumie, nasze, no. To w takim razie zapraszam serdecznie do kina i trzymajcie się, kochani.
Yo.
Jo.